Witam, droga kawalerzystko, i tutaj nic nie mówiłeś o koniach, ale mnie się kojarzy zawsze kawaleria i kawalerzystka z końmi. Tak, Amazonka też na koniu. I potem następnie, co do vlogu czy blogu y, astrologicznego, znam, ale tylko angielskie. I wszystkie są, y, wszystkie rzeczy, które y, szanuję i cenię sobie, chociaż nie zawsze, y, są u mnie na subskrypcjach. Jak potrafiłem <laughs> znaleźć Rudzielca, zresztą uważam Rudzielca, Rudzielca wypowiedź za naprawdę bardzo wyjaśniającą i jedną z lepszych w ogóle wypowiedzi, jakie słyszałem nawet wśród astrologów. Nie wiem, czy, czy Rudzielec jest astrologiem, czy to tylko wyczytał. Jeżeli to przeczytał, to miał doskonałe materiały, ponieważ nawet mimo to, że zajmuje się bardzo długo astrologią, nigdy tą historyczną taką, powiedzmy, że <clears throat> mnie bardziej interesuje ta jeszcze prehistoryczna, czyli przed dwa tysiące lat albo cztery tysiące lat, czyli księgi Wed, i raczej tutaj szukam jakby dalszej kontynuacji swoich braków wiedzy, a z kolei tutaj Rudzielec zastosował bardzo ładnie, opowiadał o Koperniku i doskonale tłumacząc, i także o godzinie i dacie urodzenia, czyli o wszystkich danych, które są potrzebne do kosmogramu, jaka jest różnica. Było to rewelacyjnie zrobione, po prostu doskonale i tutaj zazdroszczę mu takiej wiedzy jako tak młody człowiek. <laughs> Bo to też, gdybym ja miał tyle lat co on, to znaczy zaczął wtedy, może inaczej by się potoczyło w założeniu moja egzystencja. Teraz następny punkt. Taki jak ty jest bardzo mało, no tego nie wiem. Zawsze się jest tylko jedynym i niepowtarzalnym. I co do mojego kolegi, który jest, jest wojskowym i jednocześnie lekarzem, my się spotykamy naprawdę bardzo rzadko. Dlatego, że tak mijamy się. To jest grupa ludzi, którzy są ciągle płynni. Jest nas trzech konkretnie, z którymi mają wszyscy kontakt. I my mamy ze sobą. Także Jak coś jest, to nie jest tak, że regularnie my się spotykamy i możemy sobie... Ja nawet powiem tak szczerze, nawet nie mamy telefonu do siebie, bo to jest niekonieczne. Oni wpadają, wiedzą, gdzie mieszkam, potem wiedzą, bo jest kilku nas. Tak samo jak w Warszawie jest nas trzech, w Łodzi jest dokładnie czterech kolegów, z których zawsze są w tym samym miejscu i zawsze ich można znaleźć. Także czy ja pójdę do jednego, czy do drugiego, czy do trzeciego, wszyscy o sobie wiemy. I to są nasze punkty kontaktowe i weryfikujemy w ten sposób, gdzie jesteśmy. I raczej to jest spontaniczne. Mamy swój taki dzień, to jest dwudziesty piąty sierpień, gdzie zawsze się spotykamy. Ja nie zawsze jestem tego dnia. W tym roku spędziłem dwudziesty piąty wrzesień niezbyt sympatycznie, bo w Warszawie, a nie w Łodzi. Także zupełnie się nie spotkałem z nimi. A z tymi w Warszawie powiem szczerze, że od trzech, od dwóch lat w ogóle nie miałem kontaktu. Trzy lata temu ostatnie spotkanie było przemiłe. I te spotkania są regularnie. To jest fakt, że jeżeli bierzemy pod uwagę, to któryś z kolegów przyjedzie ze Stanów czy coś i zbiera od razu grupę, czy przyjedzie z Niemiec któryś z kolegów i zbierze grupę. I one są regularnie, ale ja nie o wszystkich wiem. To jest raz, dwa, że jestem nieuchwytny. A w dodatku, jeżeli nie wejdę w tą sieć w założeniu wywiadowczą, to u mnie jest tak, no, krótko mówiąc. No tutaj co do mojej koleżanki, pana Cejrowskiego, to w ogóle pomyłka w dziedzinie astrologii, bo nasza koleżanka czasami zapomina, że astrologia to jest wiedza i zapomina o tym. Ja z astrologią nie ma żartów. Astrologia to nie jest wróż-, wróżenie i astrologia bawi się pewnymi rzeczami, ale bo to jest najgorzej, jak jest ktoś, nazwijmy, że niedokształcony, tak nazwijmy to po imieniu. I jest, trudno to nazwać energią, bo jest kosmogram, takie są te planety. Te planety się poruszają, robią aspekty, czyli kątowe odległości od siebie. I, i te aspekty tworzą jakieś punkty. Te punkty są opisane historycznie, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że ten punkt będzie za ileś tysięcy lat. I trzeba, trzeba nauczyć interpretować. Interpretować yy, teraz tak, większość osób, ponieważ planeta jest w tym domu i w tym, wchodzi w ten dom, to od razu na hura, że to jest to. To nie jest to, bo gdybyśmy to tak funkcjonowali, to tak jak jest feng shui, feng shui to chińskie, że w tym i w tym miejscu ma stać lodówka. No i każdy Głodny przychodzi do domu i po ciemku trafia do lodówki. A nie ma tak, są indywidualne mieszkania, są indywidualne postacie, są indywidualne życie jest. Każdy ma gdzie indziej swoją lodówkę, każdy ma gdzie indziej swój punkt szczęścia. I na przykład tak chociażby z tym punktem szczęścia. No najbardziej mi się to podoba, te, te teraz powstały punkty arabskie. One działają, no w jakimś tam sensie działają, ale taka książka powstała ostatnio, nawet usłyszałem o niej. Ja na tych punktach arabskich, no można zaskoczyć kogoś, ale to tylko zaskoczyć kogoś. To nie jest tak, że to jest reguła. Regułą, reguła to jest jedno. Godzina urodzenia, dokładny ascendent i wtedy jakieś sytuacje można regularnie pokazać, ale to są reguły. Są niektóre zdarzenia, które są prawie jak w zegarku, ale na ogół, ponieważ nie mamy dokładnych godzin urodzenia, trzy minuty, cztery minuty, to jest różnica na Plutonie na przykład dwóch lat. Dwóch lat. Pluton, jeżeli, jeżeli na przykład, czy on jest po stronie, yy, przypuśćmy, jak jest ascendent, tak? Czy Pluton jest tu, czy tu, czy tu. No i to wystarczy. Pluton porusza się rok jeden stopień. No więc jeżeli teraz o jeden stopień się pomylimy w urodzeniu, to już tego Plutona mamy rok. A w skali życia, na przykład przypuśćmy, to czasami jest to dwadzieścia lat. Ktoś powie, no tak, chyba zwariował. A progresję? Zapomniał o progresjach? Progresywny. A jeżeli Pluton będzie w retrogradacji? To już mówię tak ku zadowoleniu fachowcom, bo czasami słyszę takie, no chyba zwariował. No to chyba. Wiele razy to usłyszałem i usłyszałem to także od pewnego bardzo mądrego astrologa, który wręcz powiedział, no jak to przecież cykl księżyca i ten. Tylko nie wziął pod uwagę, że księżyc tej czy z tej to jest raz chłopiec, raz dziewczynka. No i, i bach. A dlaczego? Dlatego, że <laughs> po prostu albo siedzimy nad tą astrologią i robimy tą astrologię, albo się jej uczymy. Jeżeli się jej uczymy, no to jesteśmy takimi naukowcami astrologii. I potem powstają, zaraz pokażę, bo to taka książka, jeszcze jedna. Akurat mi gdzieś zginęła, bo pokazałem ją któregoś momentu, w którymś momencie. Jest tu tyle tych książek, że po prostu... O!
I to są dwie książki. No można się z tego nauczyć. Tylko że tak, to jest historia, mity i tajemnice. Astrologia żadnych tajemnic nie ma. Od tego trzeba zacząć. Nie ma żadnych tajemnic. Tajemnicą jest to, że ja nie chcę czegoś powiedzieć. I tak na tym blogu nie będę pokazywał technik, dlatego że nie. To dopiero w szkole. W szkole, na szkole mogę pokazywać techniki. Dlaczego? Proste. Ktoś weźmie te techniki i użyje nie we właściwy sposób i potem będzie to na mnie, bo pan Ryszard Borowiecki powiedział w ten sposób. O nie. Już raz, taki, raz taką przygodę miałem. Albo z mojego wykładu tylko pamiętają, że duży nos jest i nie mówię o tym. Pewne cechy zachowuję, pewne charakterystyki opowieści o astrologii zachowuję dla siebie i nie. Nie będę opowiadał o, przypuśćmy, pewnych historiach. Tak, tutaj jest mój blog i na blogu mówię od maleńkiego dziecka, jak dziecko, jak to, jak tamto, ale jest to po prostu opowieść. To nie jest nauka. No, oczywiście, że dla astrologów wziętych, dobrych to jest przynudne, ale dla tych, którzy bardzo się szanują, to jest bardzo ważne. A dla tych, którzy są młodzi, przynajmniej zaczynają odróżniać pewne rzeczy. I to jest najważniejsze. I następna sytuacja, że tak, jeżeli chodzi o te vlogi, dlaczego nie polecam, nie, nie umiem polecić? Nie ma dobrych vlogów, tak ja już tu wymieniam, nie ma. Blogi z kolei jest mnóstwo tych blogów i ja radzę po prostu wejść sobie w Google, napisać tam blog astrologiczny i przejechać kompletnie wszystko. Wszystko przejechać po kolei. I nie ma co się zatrzymywać nad jakimś jednym autorem, bo jeżeli chcesz się nauczyć tej astrologii, to po pierwsze może ci odpowiadać jeden, może ci odpowiadać drugi astrolog. Teraz jedna rzecz. Jeżeli się uczysz w ogóle astrologii, to nie ucz się nigdy z jednej książki, tylko ucz się z trzydziestu książek. Ja sobie bardzo cenię tą książkę. To jest francuska książka, zresztą Max Heindel. I słuchaj, to jest dla mnie kompendium wiedzy. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze ona jest po francusku. Jej nie przetłumaczono nigdy na polski język. Ja fra- po francusku bardzo źle mówię, więc muszę jechać do koleżanki i zawodowy tak, zawodowy to nie ma problemu z zawodowym, więc czytam sobie pomału, pomału i stronicuję.
I porównuję z wiadomościami, które są na przykład w książkach naszych, polskich. I powiem Ci, że to jest najlepsza astrologia, bo w gruncie rzeczy przeprowadzasz jakby analizę. Potem następną książką astrologiczną, którą sobie bardzo cenię, co zaraz Ci pokażę. Znowuż mi uciekają te książki, wiesz, to jest po prostu niewiarygodne, że mi to tak wszystko znika. Ja tutaj całą tą masę książek mam, ja któregoś dnia pokażę. O! To jest to. To jest autentyczna astrologiczna. Dlaczego? Mam datę danego wydarzenia, rok, nie mam tylko godziny, ale mogę się domyśleć, że było podpisanie czegoś, nie było, w, chociaż na przykład w Stanach Zjednoczonych podpisanie, założenie Stanów Zjednoczonych było w nocy, tak? Ale w założeniu są daty i mniej więcej ustawienia, to tylko księżyc się lekko poruszy lub ascendent, ale nie muszę brać tego pod uwagę, czyli rozrysowuję sobie i przypuśćmy robię wszystko na dwunastą, tak? Czy robię wszystko na wschód słońca, czy na ascendencie słońca. I wtedy sobie rozkładam i przyglądam się, jak wygląda dane wydarzenie. To jest prawdziwa astrologia. I wtedy też mogę cokolwiek powiedzieć. I to jest nauka. A kiedy ktoś mi opowiada życiorys kogoś, który jest tak naciągany czasami, albo tak lukrowany, że po prostu jest nie do wiary. W dodatku tak się złożyło, że kilka życiorysów znam. I sam byłem świadkiem, znaczy nie świadkiem, tylko uczestnikiem tutaj z Charlie Chaplinem. Charlie Chaplina i, i wręcz ja powiedziałem, słuchajcie, ja tutaj widzę medycynę. To byłem bardzo młodym adeptem wtedy, właściwie to, to były pierwsze początki na kursie i widzę medycynę. Oczywiście zaczęto się, ależ skąd, ależ to, ależ tamto, ależ owo. Ku mojemu zaskoczeniu, trzy lata później, czy cztery lata później, oglądam film, który jest o Charlie Chaplinie. I okazało się, że on w tym swoim zrobił karierę, że skakał na głowę. I to rozśmieszało ludzi, i jego bolała głowa, czy coś takiego, i zamarzył, marzył o tym i zdawał na Akademię Medyczną. Był to dla mnie największy sukces, jaki odniosłem, bo widziałem w tym kosmogramie to. I od tego, tą medycynę. I od tego momentu powiedziałem, że nigdy w życiu nie będę wierzył nikomu w żadną jego opowieść o i biografię. Chyba że jest to biografia Tak się stało, że kiedyś usiedliśmy, usiedliśmy z kilkoma osobami takimi, które są, gdzie są biografie ich publiczne, osobami publicznymi, i zaczęliśmy rozmawiać. I zacząłem wyciągać ich największe rzeczy. To była osoba bardzo znana i wobec znana, nie chcę tutaj mówić kto, no bo to nie jest istotne. Przecież nie będę mówił o swoich klientach. I on powiedział, powiedział w ten sposób: wiesz co, chciałbym, żeby to słyszała moja mama. I włączyliśmy głośno mówiący telefon i ja mówiłem. I ta mama tylko zaśmiewała się. Byliśmy w trójkę. Czyli był, był on, jego mama, przez telefon i ja. I ja opowiadałem o nim przy mamie. I dlaczego taki jest, a nie inny. I dlaczego popełnił takie, a nie inne błędy. I gdzie zrobiła rodzina błąd, gdzie zrobił on błąd. I to było najpiękniejsze. I taka jest astrologia najważniejsza. A nie ta astrologia, która jest taka wyklepana. Też była sytuacja też taka, któregoś dnia jestem na spotkaniu i przychodzi młody, młody adept astrologii, powiedzmy, że coś liznął, wiedział, gdzie jest Mars i jak wygląda Pluton. I, i odróżniał jeszcze do tego Słońce. I ja biorę jego kosmogram, bo on mi dał ten kosmogram i ja mówię tak, no słuchaj, ale ty masz kłopoty z ojcem, tak? A on mówi tak, bardzo poważne. Ja mówię, no to na tym zaczynamy i na tym kończymy. Od tego trzeba rozpocząć. Koleżanka podchodzi, zabiera. No co ty opowiadasz tutaj, to, to, to od razu go straszysz? <laughs> No zaraz. Albo zaczynamy od domu, od sytuacji, jaka jest i kończymy ją, albo z kolei zaczynamy od czegoś innego. Dziękuję bardzo i zapraszam na dalszy ciąg opowieści, nie tylko astrologii, ale czasami tak. I trzymaj się. Chyba starcza odpowiedzi. Tak? No to pozdrawiam i napisz coś ciekawego.